Charli XCX wydała kontrowersyjny winyl, który wypełniony jest tajemniczą zawartością. Poznaliśmy nowe ogłoszenia Open'er Festival, do line-upu dołączyły dwie nowe gwiazdy. Lady Gaga wydała nowy singiel i teledysk Abracadabra, który podbija cały świat. Beyoncé ogłasza światową trasę koncertową Cowboy Carter, jednak w Europie odwiedzi tylko i wyłącznie dwa miasta. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku What the Fun. Także lecimy z newsami i zacznę od według mnie najważniejszego, czyli premiery nowego singla i teledysku Lady Gagi Abracadabra. Ten singiel zapowiada jej nowy album Mayhem, który ukaże się 7 marca i naprawdę jest mega. Jest to powrót do korzeni Gagi i sam teledysk, i utwór, super taki w stylu Bad Romance. Sam teledysk przypomina mi Alejandro. I co najwięcej, świetnie radzi sobie już na listach na Spotify. Zadebiutował na 8. miejscu globalnego Spotify, w Polsce również na 8. miejscu, a obecnie znajduje się na 5. Czyli jest najczęściej słuchanym zagranicznym utworem w Polsce na ten moment. To jest ogromnym sukcesem, patrząc na to, ile lat Lady Gaga jest w branży i że jest to popowy, solowy utwór, a dawno Gaga solowego hitu nie miała, bo miała hit z Bruno Marsem, z Arianą Grande czy Shallow z Bradley Cooperem. Tu jeszcze wracając do teledysku, taka ciekawostka, Gaga ma w nim krzyż i on jest wykonany z jej małych główek z 2019 roku z gali Oscarów i był to 2019 rok i Gaga miała wtedy 33 lata, czyli dokładnie tyle, co Jezus, gdy został ukrzyżowany. No i fani się tutaj doszukali takiej teorii, że jako że teledysk jest mega mroczny, to to jest takie nawiązanie i Gaga robi takie easter eggi. No ciekawe, czy jest to prawda, nie wiem, czy jest to naciągane, być może. Jeśli chodzi o trasę koncertową, to ostatnio w jednym z wywiadów zapytali się jej, czy planuje, czy coś będzie. Powiedziała, że wciąż nad tym pracują i szybko zmieniła temat na temat Coachelli, która już w kwietniu. Myślę, że trasa będzie ogłoszona jakoś w marcu albo właśnie chwilę po Coachelli, kiedy będzie największy hype na Gagę. Myślę, że w Polsce tym razem odbędzie się koncert i że faktycznie jest szansa na Stadion Narodowy. Myślę, że bez problemu sprzedałaby dwa, ale zobaczymy. Nawiązując trochę do Lady Gagi, to Gesaffelstein będzie główną gwiazdą, headlinerem Audioriver Festival, który odbędzie się w terminie 11-13 lipca. Jest to producent, DJ, który współpracował m.in. z Daft Punk, The Weeknd, Pharrellem Williamsem i właśnie jest jednym z producentów nowego albumu Lady Gagi. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to bilety znajdziecie właśnie u nas na eBilet. Teraz coś o polskich koncertach. Lanberry wyruszy w trasę koncertową Heca Tour, promujący jej ostatni, najnowszy album oraz dziesięciolecie kariery artystycznej. Tutaj możecie u nas obejrzeć wywiad z Lanberry oraz kupić bilety na tą trasę na eBilet. eBilet przygotował również super wydarzenie dla fanów Eurowizji, bo 14 lutego odbędzie się transmisja na żywo polskich preselekcji eurowizyjnych w Kinotece w Warszawie. Także jest to naprawdę super wydarzenie. Wyprzedało się one w minutę, naprawdę ekspresowo. Mam nadzieję, że w przyszłości odbędą się podobne akcje. No nie mogę doczekać się tego wydarzenia. Na pewno będzie mega klimat, wszyscy fani Eurowizji w jednym miejscu, emocje, głosowanie na faworytów, no mega wydarzenie.
Kolejny koncert, który ogłoszono, to AC/DC, którzy wystąpią w Warszawie na Stadionie Narodowym 4 lipca. Bilety zaczynają się mniej więcej chyba od 800 zł, jeśli chodzi o płytę. Mniej więcej w podobnych cenach są również trybuny. Nie jest tanio, jest to jednak legendarny zespół, ale jest on w terminie Openera, także rozważcie, gdzie chcecie iść, żeby Wam się to nie pokryło. Solowy koncert w Polsce ogłosiła Poppy i odbędzie się on 2 czerwca w klubie Progresja w Warszawie. I Poppy zagra również w Polsce jakieś niecałe 2 tygodnie wcześniej, bo 19 maja w Krakowie jako support BABYMETAL. To nie koniec koncertowych ogłoszeń, w tym tygodniu było ich naprawdę dużo i w Warszawie wystąpi również Azealia Banks, którą możecie kojarzyć z hitu 212 czy Anna Wintour. Jest bardzo kontrowersyjną artystką, bo ma bardzo dużo różnych dram z innymi artystami, w sumie wszystkich po kolei smaruje i obraża. No ale kto co lubi, w każdym razie wystąpi u nas w klubie Stodoła 10 kwietnia. Poznaliśmy nowe ogłoszenia Open'er Festival i do line-upu dołącza Doechii, o której ostatnio jest naprawdę bardzo, bardzo głośno, szczególnie w Ameryce i myślę, że jej kariera naprawdę niedługo poszybuje naprawdę wysoko. Dostała ostatnio Grammy i właśnie po tej gali od razu ogłoszono ją na Openerze, a oprócz niej pojawi się również Lola Young, którą możecie kojarzyć z TikToka, bo ma tam naprawdę ogromny viral. Faktycznie w tym roku na Openerze pojawia się bardzo dużo artystów, którzy są znani dzięki TikTokowi, no ale takie mamy czasy i faktycznie dzięki tej aplikacji wielu artystów może rozpocząć swoją karierę. Festiwalowe koncerty w Europie zaczął ogłaszać również Billy Idol, który zaplanował póki co koncerty w Wielkiej Brytanii oraz w Austrii. Co ciekawe, koncerty w Austrii odbywają się mniej więcej w terminie Openera, także jakaś szansa na ten festiwal jest. Możliwe, że odwiedzi Polskę. Billy Idol był już kiedyś w Polsce, także zapraszamy go ponownie. Kolejnymi artystkami, które ogłosiły trasę koncertową, są Blackpink, największa żeńska k-popowa grupa na świecie. Póki co nie znamy żadnych dat, żadnych miast, ale jestem pewien, że odwiedzą Europę, bo nigdy Europy nie pomijają. Ostatnia trasa koncertowa odbywała się na arenach, a ostatnie koncerty w Paryżu odbyły się na wielkim, wielkim stadionie. Myślę, że tym razem ich popularność teraz jest jeszcze większa, także myślę, że teraz będą stadiony. No i bardzo dobrze, cieszę się, że osiągają taki sukces. Teraz każda z dziewczyn wydaje solowe albumy, więc podczas koncertu na pewno każda z nich zaśpiewa też te utwory. Pozostając w temacie K-popu, trasę koncertową ogłosił również G-Dragon. Odbędzie się ona jeszcze w tym roku i wiemy, jak będzie się nazywał i album, i trasa, i jest to nazwa po niemiecku, czyli Übermensch. <clears throat> Mam nadzieję, że to zwiastuje również koncerty w Niemczech, bo mamy tam blisko z Polski. Ale G-Dragon na pewno wystąpi również w kuli Sphere w Las Vegas, bo mówił, że marzy o tym i właśnie tam prawdopodobnie zakończy trasę. Mam taką nadzieję, na pewno byłoby to widowiskowe i byłby to pierwszy K-popowy artysta, który wystąpiłby w tej kuli. Anyama, czyli ten DJ, który jest znany z superwizualizacji, ogłosił ekskluzywne show dla UK, czyli że wystąpi tylko tam, nigdzie poza UK.
na festiwalu Creamfields 2025 właśnie jako ekskluzywny artysta. Także jeśli chcecie zobaczyć, no to jest okazja właśnie tam. Kolejnym artystą, który ogłosił trasę koncertową, jest Rauw Alejandro, który ostatnią trasę europejską całkowicie odwołał, bo w ogóle się nie sprzedawała, także mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Ogłosił też koncerty w Madrycie, no ogólnie w Hiszpanii. Tam na pewno się wyprzedadzą, bo tam jest na niego mega szał, ale jak będzie z resztą Europy, nie wiem. Koncertu w Polsce nie ma, a szkoda. I właśnie podczas poprzedniej trasy europejskiej miał wystąpić w Polsce, no ale tak jak mówię, koncerty zostały odwołane. Zobaczymy, jak będzie teraz. Koncerty odbywają się na naprawdę sporych arenach. Myślę, że ciężko będzie mu je sprzedać, ale zobaczymy. O Beyoncé w ostatnim roku było bardzo głośno i bardzo głośno będzie też na jej koncertach, bo ogłosiła nową trasę koncertową Cowboy Carter Tour. Niestety nie jest ona rozbudowana tak jak jej poprzednia trasa Renaissance, bo w Europie wystąpi jedynie w dwóch krajach i będą to miasta takie jak Londyn i Paryż. Co prawda i w jednym mieście, i w drugim odbędzie się po kilka koncertów na ogromnych stadionach, ale to jednak cała Europa będzie musiała zjechać się właśnie tam. Ale myślę, że będzie warto, że będzie to naprawdę fajne widowisko, tak jak zresztą poprzednia trasa i każda trasa Beyoncé. I co ciekawe, na plakacie z trasy widnieje też Las Vegas, który jest na samym końcu, ale dla Las Vegas nie pojawiła się żadna data, także wielu fanów spekuluje, że faktycznie Beyoncé zagra w kuli Sphere całą serię koncertów na sam koniec, żeby zakończyć to naprawdę spektakularnie. I scena również wygląda naprawdę super, składa się z takiej wielkiej gwiazdy, wybieg jest podzielony na dwie strefy VIP-owskie dla fanów, no naprawdę robi to wrażenie i ciągnie się on przez pół stadionu, więc tutaj Beyoncé nie zawodzi i myślę, że na żywo to będzie robiło naprawdę piorunujące wrażenie. Sabrina Carpenter wydała wersję deluxe jej ostatniego albumu Short and Sweet i co ciekawe, został on poszerzony o 4 dodatkowe utwory, w tym Please Please Please, czyli ten wielki hit. I do niego gościnnie dograła się Dolly Parton, także bardzo ciekawe połączenie, bo tutaj country, tutaj Sabrina. No polecam posłuchać. I jeszcze taka ciekawostka, Sabrina będzie miała swoją pierwszą w karierze figurkę Funko Pop. Wiem, że jest bardzo dużo kolekcjonerów, także Sabrina dołącza do rodziny Funko Popów. Marina, wcześniej Marina and the Diamonds, którą możecie na przykład kojarzyć z hitu Prima Donna, wymyśliła bardzo nietypową akcję promocyjną nowego singla i rozdała fanom takie pojemniki z żywymi gąsienicami, co ma nawiązywać do jej nowego singla, który w jakiś sposób jest inspirowany motylami i dostali oni instrukcję, oczywiście z datą premiery singla, i mają wyhodować za pomocą tej instrukcji motyle. No, jest to dość kontrowersyjne, no bo jednak jest to żywe stworzenie, jest wielu przeciwników, wielu osobom się jednak to podoba, że jest to bardzo oryginalne, także możecie dać znać, co myślicie na ten temat. Pozostając w temacie kontrowersji, to Charli XCX wydała nową wersję winyla Brat, który w środku jest całkowicie wypełniony białym proszkiem, co ma przypominać kokainę. No jedni mówią, że to jest to gloryfikacja narkotyków i nie powinno się wydawać takich produktów.
No ale jest też dużo zwolenników, ponieważ album się ekspresowo wyprzedał, także dajcie znać, co myślicie na ten temat. SZA ogłosiła, że wyda rozszerzoną wersję jej ostatniego albumu Lana, czyli SOS Deluxe, i będzie on poszerzony o kilka dodatkowych utworów. Nowości też w polskim rapie, bo Bambi wydała nowy album Trap or Die, który zawiera 18 utworów i wielu, wielu gości, w tym Tede, Jankigiego czy Okiego. Także to by było na tyle ze wszystkich newsów i my widzimy się znowu za 2 tygodnie.